Modyfikacja, którą dzisiaj będziemy sprawdzać, nazywa się It's Not Real. Możecie ją znać, możecie jej nie znać. Ja jej nie znam. Tak szczerze mówiąc, to wpisałem w czata GPT jakieś ciekawe modyfikacje podobne do The Broken Script i wyszła mi właśnie ta modyfikacja It's Not Real. Więc stwierdziłem, że sobie ją nagram. No dokładnie tak. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, ponieważ ostatnio nagrałem drugą część, drugi part 2, jakby part 2 tej modyfikacji Inside the System. Kojarzycie pewnie ten pulpit taki czarny z tymi chińskimi znaczkami, nie? The Cool Player 303 pisał, że napisał w tym tekście, że były jakieś trzy kobiety. Ta postać Cool Player 303 była tą czwartą kobietą bodajże, czy tam czwartą tą osobą, kobietą, coś takiego, czwartą osobą i ktoś coś jej zrobił właśnie nożem. Właśnie z tego wynika ta wiadomość The Knife was cold i wtedy obudził się w tym świecie, w Minecrafcie. I stąd chyba właśnie te teksty takie, że The Knife was cold i tak dalej, i te inne takie przerażające wiadomości, nie? Mi się wydaje, że bez zbędnego przedłużenia możemy chyba zaczynać tą niesamowitą przygodę z kolejną straszną modyfikacją. I znowu będę srał pod siebie i będę blisko zawału serca. Tak, świetnie. Dobra, it's not real. Tak chyba tak. It's not real, no. Także wszystko tutaj jest, wszystko jest. Dobra, okej. I stwórz nowy świat. Tak. Okej, także jesteśmy na świecie już. Trochę musi się oczywiście przelagować na początku, bo to Minecraft oczywiście na moim komputerze, więc trochę musi się po prostu przelagować. I teraz tak, oczywiście mam ze sobą kawę, bo jakby inaczej, na każdym filmie musi być po prostu kawa, żeby coś się działo. Pierwsze wrażenie? Minecraft, po prostu, no, typowy Minecraft, nic się nie dzieje jak na razie. Zresztą co ma się dziać, to jest dosłownie początek filmu. To jest początek dosłownie świata, co to ma się niby dziać jak na razie? Jak na razie oczywiście znaleźć wioskę, żeby tam się budować, można znaleźć jakieś ciekawe rzeczy na sam początek, jakieś jedzonko czy coś. Więc tak, może... Okej, tam jest... Aha, tam już jest ten, tam jest zrujnowany ten już portal, dobra. Ale pierw może zróbmy sobie rzeczy, typowo, klasycznie, zróbmy sobie rzeczy i potem zaczniemy po prostu eksplorować ten świat. Niestety znowu mogę mówić trochę niewyraźnie przez mój zatkany nos. Tak, znowu mam nos zatkany, ja nie wiem, nie wiem jak to się dzieje, no nie mam pojęcia. Więc znowu będę mówił niewyraźnie najprawdopodobniej. Dobra, może podejdziemy do tego jeszcze portalu na szybko, może coś tam ciekawego jeszcze wyjmę z tego portalu zrujnowanego.
I chyba przytoczę tą samą taktykę, co w The Broken Script, czyli nie będę po prostu chodził spać w nocy. Może to da jakiś ciekawy content, może jakieś nowe ciekawe rzeczy to po prostu da. Brak snu w nocy, jakieś ciekawe postacie może nowe się pojawią? Po prostu postacie. Może się pojawią jakieś potwory czy moby jakieś okropne. I mam nadzieję, że nie będzie powrotu tych strasznych wiadomości z poprzedniego filmu, ani w ogóle jakichś dziwnych programów, czy innych dziwnych, przerażających rzeczy. Wszystko jest tak, jak powinno być jak na razie, no. Nic nowego tutaj nie ma, chociaż już mam ciary na... No i już mam ciary, nic ci jedzie, już mam ciary, co jest? Ja już mam takie dziwne jakieś przeczucie, że zaraz coś się wydarzy. Ja nie wiem. O, od razu kamień sobie wykop, dobrze. Jak już jest jaskinia, to możesz sobie kamień wykopać. Wspaniale. Ja nawet nie wiem skąd i dlaczego mam takie ciary, ale po prostu no czuję w kościach, że zaraz coś się wydarzy, nie? Mam takie po prostu dziwne, nietypowe, niefajne przeczucie. Jestem głodny, nie mam jedzenia. Super, super, ale kozacki początek! Już mi się podoba, dobrze, dobrze. Jak zawsze zwarty i gotowy, no. No oczywiście, że tak. O, dobra, są owce, dobra, są owce. Kozacko, dobra, daj mi tą owcę, od razu sobie mogę od razu sobie łóżko zrobić w razie czego. Gdybym miał zaraz umrzeć. Będę miał spawn od razu. Dobra, super. Kozacko, daj mi szybko zjeść to. Zjedz to, dobra. Nie, trzeba tą wioskę szybko znaleźć. Nie wiem, czy to nie jest modyfikacja typu, że muszę długo grać w tą modyfikację, żeby cokolwiek się stało. Czyli coś na podobizny faktycznie The Broken Script. O. Czemu on? Jezu! Tu nie ma creepera. Aha, bo ja klikam G. I mi się oczy zamykają? Chyba tak. A po co mi to? O wioska od razu! A jak ja jej nie zauważyłem? Tu stałem tutaj, nie widziałem. A, dobra, faktycznie mogę mnie nie widzieć. Dobra, nieważne, zróbmy sobie może po prostu od razu piecyk albo coś, cokolwiek. Od razu tam jest węgiel, więc możemy sobie ten węgiel wykopać. I już coś się stało, już jakiś dźwięk creepera był.
Super. W sensie super, nie super, nie wiem, że jest taka super wiadomość, że będę mnie tak straszyć tym creeperem po prostu. No dobra, jest wioska, bardzo spokojna wioska, jak zawsze oczywiście, nic tutaj się ciekawego nie dzieje, golema też tutaj nie ma, przydałby się tutaj golem, że miał od razu, a jest golem, dobra. To zaraz sobie tego golema ukatropimy. Wezmę od niego sobie żelazo. Tylko pierwsze znaleźć jakieś skrzynki i coś może w nich ciekawego będzie jeszcze. No, cześć golem. Właśnie, tu jest siano jeszcze jest, więc zaraz sobie te siano też weźmiemy. Tu coś jeszcze jest może? Nie, nic tu nie ma, dobra. Okej, to weź mi te siano po prostu, zbierz. Chleba sobie z tego zrobimy i zaraz dopadniemy golema. Dobra. No dobra, jest już noc. Czy coś się w nocy wydarzy? Do łóżka! Ja ci łóżko zabieram. Jedno, bo ty i tak nie śpisz. Ej, właśnie, chwila. Ty, bo te wieśniaki nie spały w nocy, czy mi się... Czemu te wieśniaki nie śpią? Ej, spójrzcie na to, te wieśniaki... Nie no, śpią. Nie no. Niektóre wieśniaki śpią, niektóre nie, ten na przykład śpi, ale niektóre wieśniaki po prostu chodzą po... Na zewnątrz po prostu chodzą i tyle. O, ten na przykład stoi w miejscu, nawet do łóżka nie idzie. Aha, bo tu łóżka nie... Aha, bo tu łóżka nie ma nawet, dobra, okej, to w porządku, dobrze, okej, to nieważne. No dobra, to możemy chyba stąd wychodzić. Zrób mi jeszcze tylko... Zrób mi tylko jeszcze pochodnie w razie czego. Dobra, kozacko. I więcej siana mi weź. Dobra. Więcej siana daje więcej chleba, daje więcej jedzenia. Kozacko, dobra. Tu jeszcze jest w ogóle coś. Tu jeszcze jest kontynuacja tej wioski. Ciąg dalszy tej wioski tutaj jest jeszcze. A tu jest tylko jakaś bramka, to nie, to nieważne. Dobra. Ła. Nie, dobra, myślałem, że tam coś jest. Ale jednak nie.
Creeper, cześć. I pa. Ła. Ła, ła, czekaj, czekaj, ja sam muszę w ogóle zrobić tarczę. Ej, chwila. No tarczę zapomniałem. Zrób mi tarczę szybko. A, nie mam drewna nawet. Wow! Ale jestem przygotowany. Ja nie mogę. Kozacko jestem przygotowany, naprawdę, nie? Coś niesamowitego. Weź mi więcej drewna po prostu, człowieku. Mnie nie denerwuj nawet. Weź mi te drewno po prostu, zrób mi tarczę od razu. Żeby przypadkiem mnie te szkielety nie poubijały. Bo to będzie tragedia, no. Będzie naprawdę katastrofa, jak mnie zombiaki, potwory te minecraftowe ubiją, a nie sama modyfikacja. Dobra. Kozacko, dobra. Od razu zrób weź tą tarczę, dobrze. Dobrze. Okej, no nic tu nie ma. Poza tym jednym dźwiękiem creepera, który miał mnie przestraszyć, ale kompletnie mnie nie wystraszył. Kompletnie mnie nie przestraszył ten dźwięk creepera. To nic tu nie ma w sumie, no. Nic, co mogłoby mnie zainteresować, więc chyba po prostu pójdziemy spać, bo i tak nic się nie dzieje, mi się wydaje. Na niebie też nic się nie pojawia, więc możemy iść chyba spać. Kozak. Kolejny w ogóle kolejny zrujnowany portal. Dobra, może będzie jeszcze coś ciekawego tutaj. Okej, więcej żelaza, motyka, kilof, dobra. Spoko, przyda się, nie ma sprawy, wszystko się przyda. Wszystko się nada. Miałem coś zrobić, nie pamiętam co już. Czekaj, miałem coś zrobić, czy... Tak, miałem zrobić piecyk, tak w ogóle. Miałem zrobić piecyk, chwila. I od razu może przepalę sobie te mięso całe tutaj. Dobra. A może faktycznie muszę przeczekać parę dni, jest dopiero dzień pierwszy, więc nie ma prawa, żeby cokolwiek się wydarzyło pierwszego dnia, prawda? Dopiero tam w drugim dniu albo trzecim dniu coś się może wydarzyć. Także mi się wydaje, że nie ma sensu jak na razie chodzić w nocy, tylko po prostu przetrwajmy ten dzień, w nocy będziemy normalnie chodzić spać, dopiero trzeciego dnia może coś się wydarzy. Mam taką nadzieję bynajmniej, że coś się wydarzy.
Nie wiem, o co chodzi z tym G, że zamykam oczy, jakby to jest mechanika, ja znam tą mechanikę z modyfikacji pewnie i Shut Your Eyes chyba, tam była ta mechanika, Jezu, nie do lawy. Tam była też ta mechanika zamykania właśnie oczu. Właśnie, chwilę, co jeżeli przytrzymam sobie ten zamknięte oczy? Nic. Okej. Coś jakby miało się zaraz wydarzyć, ale no nic się nie dzieje, tak jak już mówiłem wcześniej. Przez cały czas się obracam. Może w poszukiwaniu czegoś, jak się obrócę, ale nie, jednak nie, to nic nie daje. To obrócenie się za siebie. Ty, a co jeżeli wpiszę hello? O, na przykład wpiszę hello? Coś się wydarzy? Nie. Okej, a jak napiszę hi? Nie. Who are you? Nie wiem, próbuję tę samą mechanikę wpisywać co w The Broken Script, może coś się odpali, nie wiem. Cokolwiek próbuję tak naprawdę zrobić. Jakieś, nie wiem, teksty czy wiadomości do niego może wyślę, nawet nie wiem, do kogo piszę tak naprawdę. Nie wiem. Okej, wróciłem do tego samego chyba punktu, mi się wydaje, albo to jest inna wioska. Nie, to jest chyba... Nie, to jest inna wioska. No, to jest jedna wioska kolejna, dobra. To jest jakaś nowa wioska. Tak, to jest nowa wioska, dobra. Więc tutaj kolejne chlebki, super, dobra. Nie zamykaj mi drzwi przed mordą! Będzie mi drzwi przed nosem zamykać. Też tak ci zrobię, ci nos kliszcze i co wtedy? Trzeba nos przykliszczysz, dobrze, dobrze. Spokój i harmonia. Okej, kolejny golem, więc ja tego golema sobie może znowu ubiję. Z chęcią, więc będę miał kolejne żelazo, dobra. Chodź tutaj! Daj mi też, daj mi tą ziemię jeszcze. Chodź tutaj! Chodź tutaj! Chodź! Idzie, dobra. Dobra, ja myślałem, że się zatrzyma w miejscu. Chodź! Chodź! Czy on jest ułomny? No chodź tutaj! Chodź! No chodź tutaj, to ci jest, ty debilu! Chodź! Chodź, no. No chodź tutaj przecież! Idziesz czy nie? Kurde, nie wiem, ty. Raz, dwa, trzy.
Jak mówię chodź, to chodź, a nie stoisz w miejscu i mam czekać na ciebie jeszcze, żeby cię zabić, to tylko normalny jesteś? Mi się czekać nie chce, nie mam tyle czasu. Mnie potwory najprawdopodobniej gdzieś tam gonią, nie wiem, a ty jeszcze czekasz i to co? No. 6. Dobra, już nie tak źle mogło być, a nie. Nie tak źle mogło być gorzej, dobra. Pyk i cyk, dobra. Okej. Pyk, pyk, dobra. Daj mi tu od razu żelazo i crafting i teraz tak, weź mi schowaj. Właśnie, czekaj, bo ja mam przecież... Na prawo. Proszę won mi stąd, to się... Już się nie nabiorę na to, kolego. Przykro mi, już się nie nabiorę. Nie ma tak łatwo. Dobra, okej, wszystko co miałem, wszystko schowałem, dobra, okej. Wszystkie niepotrzebne rzeczy schowałem, dobra. I teraz tak, możemy chyba iść, mi się wydaje, że dalej. Albo inaczej, może po prostu faktycznie się prześpię tutaj. Jest dzień pierwszy, dzień drugi będzie, więc w dniu drugim mam nadzieję, że powoli powinno się chyba coś już dziać. Mam taką nadzieję bynajmniej, bo nie bez powodu ta modyfikacja nazywa się It's Not Real, prawda? Więc coś poważnego tu powinno się dziać chyba. Nietypowa jest ta mechanika, wiecie, tych zamykania oczu. I przez cały czas rozmyślam, co ona może oznaczać i po co ona właściwie tutaj jest, ta funkcja. Czy jeżeli coś się pojawi, to będę musiał zamknąć oczy po prostu, żeby na niego nie patrzeć? Jest chyba taka opcja, mi się wydaje. Że zamykam oczy, po prostu nie widzę tego całego gościa. Ja to byłem już, dobra. Czyli znowu się cofnąłem, pójdziemy w tamtą stronę tym razem, żeby po prostu iść jak najdalej od tych samych rzeczy, od tych samych miejsc, w których już byłem. Nie chcę, żeby te miejsca się jednak powtarzały, nie? Żeby było coś, żeby była taka różnorodność po prostu. Modyfikacja It's Not Real. Czyli coś tu się może wydarzyć takiego niespotykanego na innych modyfikacjach. Coś nietypowego i mam taką nadzieję, że coś takiego właśnie tu się pojawi. Takiego mocnego faktycznie, nie?
I wierzę w głębi duszy, że zaraz coś się wydarzy. Bo zaczyna mi delikatnie lagować. A tutaj lagi oznaczają, że coś się respi. Naprawdę przez cały film nic się nie stanie? Naprawdę? Kompletnie nic? No to wygląda. No bez przesady, ty. No jest kompletna cisza, no to ci, no nic, po prostu nic, no jedynie ptaki ćwierkają. Jakieś tam syczenie creepera, ale to jest wszystko, naprawdę? I mi się wydaje, że jeżeli ta modyfikacja też się rozciąga na wiele dni, żeby się faktycznie odpaliła, to chyba z tego nagram parę odcinków znowu. Może 2-3 odcinki z tego nagram i faktycznie pokażę wam całą modyfikację. Jeżeli w kolejnych dniach coś się będzie działo, no to mam nadzieję, że faktycznie te 2-3 dni wystarczą, żeby pokazać cały... Te 2-3 filmy pokażą, żeby... Kurde, co jest? Te 2-3 dni wystarczą, żeby pokazać całą modyfikację. Dobra, to jest... Okej. Nieważne. Jest dzień drugi. Okej. Co to było? Co to było? Co to było? Co? Ej! Ej! Chyba wywołałem wilka z lasu! O nie! Ty, bo tam jakiś cień tam się pojawił, ty. Oj. Ja nie wiem, czy ja mogę się zatrzymać. Tam jest wioska. Ej, tam był cień jakiś, widzieliście to? Tam był cień. Okej, czyli już się zaczyna. O, już się zaczyna, dobra, okej, zaczyna się, dobra. Mhm. Okej, dobra. Super. O, jaki miałem wieśniak? Okej, dobra. Fajnie. Jakiś cień, jakiś, nie wiem co to było. Duch może, cokolwiek.
Raczej duch. Albo coś, nie wiem, to było coś ciemnego, cień po prostu jakiś to mógł być. Szybko sobie przepatrzę. O! Okej, zbroja normalnie sobie leżała tutaj na środku. Dobra, okej, w porządku, mi to pasuje jak najbardziej. Niech tak będzie więcej. Może tu coś jeszcze jest? Nie, tylko to samo, dobra, to jest to samo. Okej, dobra. Tam był cień jakiś. A co jeżeli te potwory respią się na tylko jednym wybranym biomie, na właśnie takim, na którym teraz się znajdujemy? Co jeżeli tutaj będą jakieś cienie się pojawiać po prostu raz na jakiś czas? Tak jak wtedy właśnie się ten cień pojawił. A? Może? A nie wiesz, a nie wiesz, a może. Dlatego teraz trzeba mieć oczy dookoła głowy. Tak w razie czego. Podejrzewam, że na nagraniu będzie więcej widać, czy coś się pojawiało. Będzie o wiele więcej widać. Coś, czego ja na przykład mogłem nie zauważyć, prawda? Po prostu wydaje. Możliwe też, że teraz będę miał jakieś schizy, nie? Też jest taka opcja, że będę miał schizę i będzie mi się wydawało, że coś widziałem, ale jednak tam nic nie było. Bo ja mam tak często ostatnio, jak pojawi mi się jeden stwór mi się już pojawi, to przez cały czas gdzieś tam mi się wydaje, że widzę tego samego stwora przez cały czas, ale tak naprawdę tego nie ma, tego stwora. Tego moba, tego bytu. Czymkolwiek to jest. I nie mówię o tym cieniu na przykład. Chociaż już mi się wydawało, że parę razy widziałem ten cień znowu. Tylko mówię o różnych innych sytuacjach, w których raz się pojawia jakaś postać, a potem wydaje mi się, że wszędzie tą postać widzę już. Tam jest w ogóle jakiś blok, ty. To jest blok chyba ten, aktywujący pułapkę jakąś. Miałem mówić... Co miałem powiedzieć? A, co potrafi zrobić ludzki mózg w ogóle z wyobraźnią, że wyobrażasz sobie rzeczy, widzisz rzeczy, których tak naprawdę nie ma, nawet w grze. I twój mózg wydaje ci się, że widzisz jakieś cienie, stwory, których tak naprawdę nie ma. Nie? To jest ciekawe. Bardzo ciekawe.
A to jeszcze bardziej schizuje, nie? Kolejna wioska. Ja nie wiem, to ja mam teraz takie szczęście do tych wiosek. Ty chyba trzecia wioska z rzędu mi się pojawiła. Jak ja na jeden raz nie mogę ani jednej wioski znaleźć, a jak już znajdę, to jest opuszczona w ogóle. A raz ja potrafię znaleźć trzy wioski pod rząd. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ja mam po prostu fart czasami do tych wiosek, no. Fart lub pecha, no jedno z dwóch. Hit po prostu. Okej, zombiak. Z łopatą jeszcze. Cześć. Ale łopaty nie oddał ciul. Tam nie, dobra, tam nic nie ma. Wydawało mi się, ale jednak nie. Znowu golem, zaraz znowu sobie go ubijemy. Bo ja w tej wiosce nie zostaję, nie wiem, czy chcę. Nie zostaję w tej wiosce raczej. Nie mam ochoty nawet zostawać w tej wiosce. A może zrobię sobie mapę? Mam pomysł, czekaj. Weź mi zrób mapę. Coś jest dookoła? Nie. Nic wokół nie ma. Okej, dobra. Jest prawie godzina nagrania i praktycznie nic się nie stało, czyli faktycznie ta modyfikacja potrzebuje czasu, żeby się napędzić. Czyli to samo co z The Broken Script, niestety. Czyli faktycznie wychodzi na to, że jeszcze z dwa filmy o tym nagram, o tej modyfikacji. Może coś się wydarzy, nie wiem. Zobaczymy. Albo po prostu znowu robię coś nie tak. Jest też taka możliwość, że robię coś nie tak. Przestań mi się odbijać, Jezu, mi się odbija strasznie, no przestań. Po co? Zimna kawa. Ua, najlepsza kawa, to jest zimna, pamiętajcie. Mhm. No nie, jeszcze głodny jestem, dobrze, no na pewno. Mhm. Dwa pająki. Jezu, jak on skacze! O, zapomniałem, że te pająki skaczą na mnie. Ja nie mogę, ty, jakie głupstwo, jakie głupstwo. Dobra, słuchajcie, mi się wydaje, że chyba na ten film to tyle. Nie wiem. Nie pasuje mi to, bo mało się wydarzyło, praktycznie nic się nie wydarzyło. Normalnie mogę iść spać, jeden cień jaki się pojawił w ogóle, no nie wiem, no nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że w drugim albo trzecim odcinku coś się wydarzy z tego. Na pewno jeszcze do tej modyfikacji powrócę niedługo. Także tak, dzięki za oglądanie, jak zawsze, widzimy się do następnego. Na razie, siema.